Uff. Boże, święty ja nie wierzę. Ale mam drzwi otwarte, ci wszystko starzy słyszeli, ale fajnie.
To będą ostatnie filmiki na, <laughs> na kanale, bo później to będzie wszystko.
Tak. Ach, co?
Chomika wzięli.
Jest włączone nagrywanie?
No a teraz tak.
Kurde, znowu? No, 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 no. Ja nie wierzę, ale laska.
Jak go obciąga, to sem laska.
Yy, obawiam się, że tak, z którą się wybierasz na dwudziestopięciolecie, tak nie robi. Więc jak będziesz ją, to nie licz na to.
Będę ją kurwa
<laughs> Jak będzie obciągać, to nie będzie.
Tak. Niech ścina stawia zawczasu.
<laughs> Czekaj, bo, bo skisłem, wiesz. To, to jest ta... Porządna kobieta powinna rodzić dzieci, umieć
obciągać.
Obciągać.
ugotować obiad
Laskać jak obciąga.
i laskać, nie?
<laughs>
O.
To jak dla Pawła sprzątać też pokój.
Obciąga. Tak.
Tak, tak. I, znaczy, ten pokój to chuj, ale ten...
Żebym laskał.
Stolik. Stolik. Dobra, może byśmy to zaczęli grać w końcu, bo ja na razie to ginę.
Nie ma po co.
Na razie to jest trzy do ośmiu.
Ta łaska od nich to zaraz depresji dostanie. Leczyła dwie osoby, dwie osoby zginęły.
No to jest prawie jak Włocławek.
Żebyś wiedział. I zużyłem ulta. Na łaskę, której nie zabili.
Oho, znalazłem świnioka. Czy świnioka? Szona.
No ale oni mnie biją, no. No ale echo to papier, yeah. O kurwa.
No nie, no kurwa, tak mało!
Hihi.
Dobra, chociaż jeden.
No leżysz! Dobra, trzeba by było może postać zmienić.
Nie.
Ha! Fa, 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 fara. Jako fara będę bronić niewinnych, co w wolnym tłumaczeniu znaczy będę napierdalać.
Aha.
Kurwa.
Kurwa, leczyć.
Nie.
Nie ma za co.
Jezus Maria.
Czy kurwa ktoś zginął?
Właśnie, nie wierzę, że jest zakaz umierania.
Będzie ul do złomiarza, spierdalać. No nie gin.
No nie, no kurwa. Bo musimy dziesięć lat robić, żeby wyrównać. Nie ginąć teraz. Kurwa.
No chodźcie tu do mnie. Nie idźcie tam.
Nikt nic nie widział.
Giniecie. To dobrze, Sławek. Sasu. Chodź tu.
Plecy ktoś tam ma.
Tu się z bastionem kampie. No nie, no mieliście tu przyjść do nas.
No kurwa, i kurwa. Tak.
Zobaczcie, ich trzech było tylko.
A tak beznadziejnie.